Bo w Olsztynie o Mikołaju Koperniku powiedziano już naprawdę tak wiele, że wystarczy, jeśli ja powiem Państwu, że świętujemy dziś urodziny Mikołaja Kopernika, 543 lata temu wielki astronom, wielki człowiek renesansu, wizjoner, rewolucjonista przyszedł na świat, a jesteśmy w wyjątkowym roku, ponieważ jesteśmy dokładnie w roku, w którym mija 500 lat od momentu przybycia Kopernika do Olsztyna, przybycia na Warmię, gdzie przebywał jako kanonik warmiński i gdzie w jego głowie narodziło się tak wiele istotnych dla ludzkości przemyśleń.
Szanowna Pani Marszałek, Pani Przewodnicząca, Pani Dyrektor, Pan Dyrektor jest również z nami. Szanowny Mikołaju, witamy Mikołaja Kopernika. Mikołaj Kopernik, wyjątkowa postać, o tym dzisiaj zapewne nasi wspaniali historycy, prelegenci będą mówić. Postać, z której my, olsztynianie, jesteśmy bardzo dumni.
Samorząd województwa warmińsko-mazurskiego dba o to i w kolejnych latach jeszcze bardziej intensywnie będzie pracował nad tym, żeby postać Kopernika kojarzyła się jeszcze bardziej z naszym regionem, bo Kopernik to nie tylko Olsztyn, to również Frombork, gdzie mieszkał prawie 30 lat, Lidzbark Warmiński czy ziemia lubawska.
Prezydencie, Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na inaugurację obchodów związanych z rocznicą 500-lecia przybycia do Olsztyna wybitnego astronoma Mikołaja Kopernika. Planetarium to chyba najlepsze miejsce, aby świętować to ważne w dziejach naszego miasta wydarzenie. Dziś, po 5 wiekach, możemy śmiało powiedzieć, że Mikołaj Kopernik jest niewątpliwie najsłynniejszym i najbardziej znanym mieszkańcem Olsztyna.
Panie dyrektorze, podczas panelu dyskusyjnego wspomniane zostały słynne tablice kopernikowskie. Czy mieszkańcy mogą się nimi chwalić, mogą być z nich dumni?
Myślę, że tak. Mogą być dumni, bo to jest jedyny zachowany do naszych czasów instrument obserwacyjny, jakiego używał Mikołaj Kopernik. W innych miastach czegoś takiego nie ma. Dlatego sądzę, że to jest naprawdę wyjątkowy zabytek, wyjątkowy eksponat i powinniśmy być z tego dumni.
Może taka wskazówka dla mniej zorientowanych mieszkańców bądź turystów, gdzie mają szukać tych tablic?
Więc opowiem może troszeczkę o tej tablicy. Tablica znajduje się w krużganku naszego zamku olsztyńskiego na ścianie. To jest tablica namalowana na tynku, taką metodą malowania na mokrym tynku, a służyła Kopernikowi do wyznaczenia dnia równonocy i, tak jak sądzę, do wyznaczenia długości roku zwrotnikowego, co było potrzebne do poprawy kalendarza, do naprawy kalendarza. Te obserwacje Kopernik prowadził od mniej więcej od lutego, od początku lutego do początku kwietnia. W tym czasie powstały te wszystkie linie na tablicy i one powstały, ta tablica najprawdopodobniej powstała w roku 1517, czyli w przyszłym roku będzie równe 500 lat istnienia tego wspaniałego zabytku. On miał dosyć burzliwe koleje, bo w pewnym momencie, kiedy przebudowano w XVII wieku zamek, to tablicę podzielono, po prostu zbudowano tam ściany w krużganku, to były przez pewien czas kuchnie zamkowe i wtedy tą tablicę uszkodzono. I te uszkodzenia rzeczywiście no, widać je do dzisiaj, ale te główne zręby tablicy, które pozwalają stwierdzić, do czego służyła, jak działała, zachowały się do dnia dzisiejszego.
Inauguracja to jest również drugi dzień poświęcony tradycyjnie dzieciom. Jakie atrakcje jutro spotkają tutaj dzieci?
Więc przygotowaliśmy dla dzieci no, główne takie dwie atrakcje, to będą warsztaty plastyczne. Przygotowaliśmy sporo ciekawego materiału, z którego dzieci będą mogli zrobić ciekawe pocztówki i widokówki. Druga taka atrakcja, którą po raz pierwszy tutaj zaprezentujemy, to będziemy próbowali upiec pierniki kopernikowskie. Jeżeli będzie można mieszać ciasto, będzie można wycinać pierniki, kształtować i je upiec i potem, no, mam nadzieję, że będą na tyle dobre, że będzie można je zjeść. A po południu o godzinie 14 zapraszamy na bajkę, której którą napisała pani Agata Grzegorczyk. Bajka dotyczy spraw Kopernika i tablicy, ale jest troszeczkę zakamuflowana. Postacie, które tam występują, mają troszeczkę zmienione nazwiska, chociaż są, można powiedzieć, historyczne i w pewien sposób rzeczywiście zapisały się w historii astronomii i gnomoniki. Bajka mi się wydaje, że jest dosyć wdzięczna, ciekawa, dla dzieci powinny być tym zainteresowane. Oczywiście bajkę będziemy wyświetlać w naszym planetarium. Są tam też animacje, które powstały, postacie. To wszystko zostało stworzone tutaj przez naszych pracowników, przez naszych plastyków. Także Bajka powstała w bardzo krótkim czasie i ona jest jakby pierwszą wersją tejże bajki. Później myślimy, że zrobimy coś bardziej doskonałego. Serdecznie na godzinę 14 wszystkich zainteresowanych zapraszam, żeby zobaczyć, jak to nam się udało.
Złoto Kopernika. Jak sam pan określił na swojej stronie internetowej, jest to pana debiut literacki. Skąd pomysł?
No, pomysł jest zaczerpnięty z lektury dla mnie wiekopomnego dzieła o Koperniku, czyli Prywatne życie Mikołaja Kopernika, pióra naszego doktora olsztynianina, pana Jerzego Sikorskiego. Jest to moja druga książka poświęcona Kopernikowi. Ta pierwsza była naukowa, a więc musiałem poszperać po źródłach, zaczerpnąć wiedzy, no i tam natknąłem się na tą lekturę i ona strasznie inspirująca jest. Przynajmniej i to jest owoc tej inspiracji, no i paru jeszcze miesięcy czytania paru innych pozycji.
Jest to opowieść historyczno-sensacyjna. Jakie wątki zatem sensacyjne możemy odnaleźć wśród historii?
No, Kopernik był postacią wielu zalet i wielu pytań tak naprawdę. Nie wszystko o nim wiemy. Obracał się w różnych sferach, zajmował się wieloraką działalnością. Stąd pozostaje zawsze miejsce na pewne nieścisłości, wątpliwości, które można literacko wykorzystać i właśnie wpisać go w jakiś tam wątek sensacyjny. Zajmował się pieniędzmi, a więc złoto jest tutaj jak najbardziej na miejscu. Żył w czasach wojny, pokoju, żył w czasach wielkich przemian społecznych, politycznych, religijnych. Obracał się tak naprawdę w szerokim świecie. Studiował przecież we Włoszech, pełnił różne funkcje, zarówno w kapitule, jak i na Warmii. Przez chwilę nawet pełnił obowiązki biskupa, a więc był postacią znaczącą. Miał kontakt z wielkimi tego świata, chociażby z księciem Albrechtem Hohenzollernem, najpierw wielkim mistrzem zakonu krzyżackiego, później wielkim księciem pruskim, tak? A więc tych możliwości wplecenia jego postaci w jakąś intrygę sensacyjną jest wiele. Znany jest wątek również romansowy, tak? Jego związek z Anną Schilling też pozostawia wiele, wiele pola do popisu dla osób, które chciałyby to przerobić chociażby na romans. No ja poszedłem w stronę sensacji, wykorzystując prawdziwe postacie, Po części prawdziwe sytuacje, umieszczając to w dwóch takich warstwach czasowych, w tym XVI wieku, a więc ten Kopernik jest tutaj tą główną postacią, no a jego tropy śledzi postać już czysto fikcyjna, Mikołaj Kopernicki, czyli no alter ego autora, chociaż oczywiście nie <laughs> do końca jestem to ja.
Może jeszcze jakiś jeden drobny szczegół, który zachęciłby czytelników do nabycia pana książki.
Znaczy, no nie mogę zdradzać szczegółów, bo zabiłbym przyjemność czytania. W związku z tym nie mogę powiedzieć, kto zabił i dlaczego. Co z tym złotem się stało i skąd się wzięło. No, reklamuję to w tej postaci, że no jest to, jeżeli ktoś lubi pana samochodzika, lubił w młodości, a teraz czyta Dona Browna, to gdzieś po środku tych pozycji ta się wpisuje, no oczywiście z pokorą się wpisuje w te nazwiska, to są duże, duże nazwiska. To jest mój debiut, no i skromnie powiem, może się udał, ale to już zostawiam czytelnikom.
Znajdujemy się dzisiaj w planetarium z okazji inauguracji obchodów 500-lecia przybycia Kopernika do naszego miasta. Podczas rozpoczęcia dzisiejszej uroczystości padło sformułowanie, że duch Kopernika jest odczuwalny w mieście na co dzień. W jaki sposób?
Tak, Mikołaj Kopernik przybył 500 lat temu do naszego pięknego miasta Olsztyna, tu na zamek Kapituły Warmińskiej. To tutaj rozpoczął swoją pracę nad dziełem o obrotach sfer niebieskich, jak i jednocześnie pracował, przecież doskonale wiemy, jako ekonomista, jako osoba zarządzająca majątkiem, jako lekarz, a więc tych profesji miał bardzo wiele. I ta jego dusza rzeczywiście jest zawsze, gdy pójdziemy na zamek Kapituły Warmińskiej, gdy jesteśmy na naszych krużgankach, tam czujemy, że tam przebywał, tam pracował Mikołaj Kopernik. Jestem przekonany, że zawsze to nam będzie towarzyszyć, a jednocześnie po prostu te miejsca są wspaniałą promocją związaną z jego pobytem, z jego osobą w Olsztynie.
Miasto stawia na rozwój. Również Kopernik był wizjonerem, stawiał na rozwój, na upraszczanie życia sobie i innym ludziom. Jak nasze miasto, jak pan jako gospodarz naszego miasta stara się, by ten nasz Olsztyn przyspieszył, żeby się rozwijał?
No, jestem przekonany, że nasz Olsztyn się rozwija, a to dzięki mądrości, dzięki Zaangażowaniu naszych mieszkańców, bo przecież bez wspólnoty samorządowej, bez tej myśli, którą staramy się, rozmawiając ze sobą, znaleźć tą najlepszą w ramach rozwoju strategii miasta Olsztyna, no trudno byłoby mówić o tym rozwoju. Oczywiście bardzo wiele pokoleń, doskonale wiemy, mieszkańców Grodu nad Łyną, naszego Olsztyna pracowało i przysłużyło się do jego rozwoju, ale teraz szczególnie my jesteśmy no, tymi mieszkańcami, którzy uczestniczą w tym takim przyspieszonym rozwoju, dynamicznym rozwoju, mając możliwość wykorzystywania swojej wiedzy, mając możliwość również wykorzystywania środków chociażby unijnych, dzięki którym możemy rzeczywiście przyspieszyć. A więc tą szansę staramy się wykorzystać, ale nie możemy zapominać oczywiście o całej naszej historii, o naszej tożsamości, bo to jest inspiracją do tego, ażeby tworzyć, ażeby myśleć o rozwoju i jednocześnie do tego rozwoju się przyczyniać. Inspiracja dzięki Mikołajowi Kopernikowi, taka pozytywna, będzie towarzyszyć nam na co dzień, że będziemy starali się wykorzystywać do również rozwoju turystycznego postać Mikołaja Kopernika, no a przede wszystkim jego wspaniałe dzieła, z których jesteśmy dumni, którymi możemy się poszczycić, które możemy tu na miejscu dotknąć i zobaczyć, będą miały również ten swój pozytywny wpływ na to, iż nasza promocja poprzez Kopernika będzie docierała do najdalszych zakątków świata.
Dziękuję ślicznie.